Na początku filmu głos Mii Hall mówi nam, że nawet po utracie słuchu Beethoven nie porzucił muzyki i został kompozytorem. Ojciec dziewczyny, Danny, po narodzinach syna Teddy'ego musiał opuścić grupę muzyczną, ale został nauczycielem i znalazł nowe powołanie – angielski. A jej mama Kat postanowiła pracować w niepełnym wymiarze godzin i opiekować się rodziną, stając się dosłowną superbohaterką. Sama Mia również kocha muzykę i dąży do osiągnięcia niespotykanych dotąd wyżyn. Dziewczyna zastanawia się nad tym, że jej znajomy Adam osiągnął już uznanie i sławę, a ona nie. Chłopak z zainteresowaniem obserwuje, jak Mia gra na wiolonczeli. Dziewczyna, dowiedziawszy się o tym wydarzeniu od swojej przyjaciółki Kim, jest zażenowana i nie wie, jak zareagować. Po chwili Adam sam podchodzi do dziewczyny i proponuje jej znajomość. Mia wraca z retrospekcji, gdy Danny pyta ją, czy chce ona iść ze wszystkimi do domu jego rodziców. Ona nie wie, czy powinna, ponieważ nie może się doczekać listu z wynikami przesłuchania, na którym była dwa miesiące temu. Rodzice jednak przekonują Mię i wyjeżdżają na rodzinną wycieczkę. Słuchając muzyki klasycznej, dziewczyna zastanawia się nad życiem. Dziewczyna zastanawia się, czy jej rockowi rodzice są źli, że ona nie wygląda jak oni, w przeciwieństwie do Teddy'ego. W drugiej klasie Mia zdecydowała, że chce grać na wiolonczeli, a jej rodzice zaprosili do domu studenta uczelni muzycznej, aby to zrobił. Ona wspomina, że była zafascynowana niezwykłym uczuciem bicia jej serca w rytm wiolonczeli. Danny uważa, że jego córka robi to z czystej miłości do muzyki. Następnego dnia mężczyzna wręcza córce jej własną wiolonczelę. Mia wraca do rzeczywistości i zastanawia się nad tym, jak życie może się zmienić w jednej chwili. Nagle zza rogu wylatuje samochód i zderza się z nimi. Budząc się, dziewczyna zdaje sobie sprawę, że leży w śniegu. Mia widzi rozbity samochód rodziców, karetkę, a potem siebie, leżącą nieprzytomną. Ona płacze i desperacko próbuje się obudzić, ale nie może tego zrobić. Mia wskakuje do karetki i ma nadzieję, że jej rodzinie nic się nie stanie. Dziewczyna przypomina sobie, jak szykowała się na pierwszą randkę z Adamem i była strasznie zdenerwowana. Jej mama radzi jej, aby założyła coś, w czym czuje się komfortowo i nie martwiła się o nic. Adam spotyka Daniego i mówi mu, że słuchał płyt jego zespołu. Mia schodzi na dół i para idzie na koncert. Po koncercie Adam opowiada o tym, jak w dzieciństwie zapragnął grać na gitarze i od tamtej pory się z nią nie rozstaje. Chłopak mówi, że lubi patrzeć, jak Mia gra, wydaje się być unoszona gdzieś w przestworza. Adam całuje dziewczynę, a ona czuje, że z nim jej życie wywróci się do góry nogami. Po pewnym czasie chłopak przyprowadza Mię na koncert swojego zespołu, gdzie ona czuje, że z każdym dniem ona zakochuje się w nim coraz bardziej. Jednak dziewczyna zaczyna się trochę denerwować, gdy Liz zaczyna śpiewać z Adamem do tego samego mikrofonu. Po koncercie Adam podwozi dziewczynę do domu i mówi jej, że Liz woli dziewczyny i nie ma się czym martwić.
Okazuje się, że Mia nie chce iść na imprezę i kłamie, mówiąc, że rodzice jej tego zabronili. W teraźniejszości Mia z niepokojem obserwuje, jak jej nieprzytomne ciało jest wnoszone do budynku szpitala. Dziewczyna desperacko próbuje z kimś porozmawiać, ale zdaje sobie sprawę, że to beznadziejne. Jedna z pielęgniarek szepcze do Mii na stole operacyjnym, że to ona decyduje, czy odejść, czy zostać i żyć dalej. Widząc ojca na noszach, dziewczyna powraca do wspomnień, tym razem o wizycie Adama w jej domu. Podczas kolacji Mia zostaje użądlona przez pszczołę, a chłopak postanawia jej pomóc i usunąć żądło. Rodzice obserwują to z lekkim zdziwieniem i wzruszeniem. Wieczorem dziewczyna otrzymuje es em es a od Adama i widzi go próbującego wspiąć się na jej balkon. Para dyskutuje o swoich rodzinach, a Mia dowiaduje się, że o Adama mało kto dba. Dziewczyna mówi, że nie jest teraz sam. Adam uczy Mię jeździć na deskorolce i spędzają razem wspaniały czas, ciesząc się sobą nawzajem. Tymczasem w teraźniejszości dziewczyna obserwuje, jak lekarze operują ją, próbując utrzymać ją przy życiu. Ona błąka się po szpitalu i znajduje Kim, a także swoich dziadków. W recepcji dowiadują się, że Teddy ma teraz wykonać tomografię komputerową, ale nie ma jeszcze żadnych informacji na temat Daniego i Kat. Mia po raz kolejny pogrąża się we wspomnieniach. Siedząc z Kim w kawiarni, ona mówi o tym, że lubi chodzić na koncerty Adama, ale jego towarzystwo ją przeraża. Przyjaciółka radzi dziewczynie, by się nie martwiła i uważa, że tak naprawdę boi się samego chłopaka, bo jest starszy i bardziej popularny. Przed Halloween Mia pyta mamę, kto był najfajniejszym rockmanem i mówi jej, że chce się przebrać, aby wyglądać fajnie, a wszystko po to, by spotkać Adama i jego firmę. Kat radzi, by przynajmniej spróbowała wejść w życie rockmanów. Kto wie, może jej się spodoba. A jeśli nie, ona zawsze może wrócić do swojej zwykłej rutyny. Przed imprezą Mia spotyka Adama i zdaje sobie sprawę, że dla jej przebrał się za Beethovena. Podczas występu dziewczyna odważa się podejść bliżej sceny i zatańczyć. Mia zaczyna cieszyć się muzyką i ożywa. Po imprezie Adam wyznaje, że w ogóle nie obchodzi go, jakie ubrania ma na sobie dziewczyna i kocha. On nie za jej ubrania. Para decyduje się na odrobinę prywatności, a Mia porównuje faceta do instrumentu muzycznego, co sprawia, że jej ruchy stają się bardziej zmysłowe. Wracając do teraźniejszości, dziewczyna słyszy od lekarzy, że jej matka zmarła na miejscu, a jej ojciec zmarł na stole na oddziale intensywnej terapii. Słysząc to, Mia pogrąża się we wspomnieniach o rodzicach i nie wie, jak poradzić sobie z żalem. Przerażona dziewczyna biegnie na oddział pediatrii i widzi, że przynajmniej Tediemu nic nie jest. Wkrótce w szpitalu pojawia się Adam, który bezskutecznie próbuje dostać się do ukochanej. Mia wspomina, że wiosna z nim była po prostu magiczna, jesienią chłopak zaczął być zauważany przez fanki, a ona sama została pierwszą uczennicą, która wystąpiła solo na uczelnianej scenie.
Para spekuluje na temat przyszłości, a Adam proponuje wspólne mieszkanie, gdy dziewczyna pójdzie na studia. Rodzina radzi jednak Mii, aby wybrała bardziej prestiżowe miejsce do studiowania, ponieważ zdecydowanie ma talent. Dziewczyna stopniowo skłania się ku tej decyzji i zdaje sobie sprawę, że musi powiedzieć o tym Adamowi. Przygotowując się do egzaminu wstępnego, Mia jest bardzo zdenerwowana podczas nagrywania swojej gry, co powoduje, że wścieka się na Daniego i Kat. Adam wyjeżdża na kolejny koncert, ale dziewczyna nadal nie może mu powiedzieć o swojej decyzji wyjazdu na studia do innego miasta, gdzie nie mogą razem mieszkać. Mia otrzymuje list, że została przydzielona na przesłuchanie i w końcu mówi o tym swojemu chłopakowi. Adam jest szczęśliwy z powodu dziewczyny, ale zdaje sobie sprawę, że ich drogi powoli zaczynają się rozchodzić, ponieważ on nadal zdobywa popularność tylko w Portland. Na nowym koncercie jego zespół zagrał tak fajnie jak zawsze, a facet stał się początkującą gwiazdą. Po występie Adam kąpie się w chwale i prawie nie zwraca uwagi na Mię, przez co ta wychodzi. Para zaczyna się kłócić, ponieważ chłopak wyjeżdża do Seattle, zapominając o wspólnych planach i urodzinach dziewczyny. Adam wścieka się i mówi, że związki na odległość to nonsens, a Mia dosłownie go zdradziła. Na lekcjach dziewczyna jest wyraźnie zdenerwowana po kłótni i śledzi publikacje swojego kochanka w sieciach społecznościowych. Życie Mii staje się coraz bardziej mroczne i ponure. Wracając pewnego dnia do domu, dziewczyna widzi Adama w swojej sypialni. Chłopak mówi, że przykleił na suficie te same malowidła ścienne, co w miejscu, w którym Mia przystąpi do egzaminu wstępnego. Na urodziny Adam daje dziewczynie bransoletkę z wiolonczelą i gitarą. Nadchodzi długo oczekiwany dzień przesłuchania, a Mia jest wyraźnie nerwowa. Tego dnia dziewczyna gra lepiej niż kiedykolwiek, a jej dziadek patrzy z miłością. Po powrocie do domu mężczyzna mówi, że jego wnuczka dokonała magii, a jeśli uczelnia jej nie przyjmie, to są po prostu szaleni. Mia opowiada o wszystkim Adamowi, czując się w tym momencie jak opętana przez muzykę. W teraźniejszości Kim znajduje na dachu szpitala faceta, który mówi, że zakochał się w Mii od pierwszego wejrzenia, gdy tylko zobaczył, jak ona gra. Adam nie jest gotowy, by znów ją stracić, więc podejmuje radykalną decyzję. Chłopak chce zakraść się na ojom, a Kim pomaga mu to zrobić. Adamowi prawie udaje się dotknąć Mii, ale strażnicy odpychają go w ostatniej chwili. Przyjaciółka rodziny, Willow, prosi personel o wypuszczenie chłopca, a Kim przekazuje im straszną wiadomość. Tediego nie da się uratować. Dowiedziawszy się o tym, Mia prawie wpada w szał i czuje, że nie może sobie z tym poradzić. Dziewczyna jest gotowa się poddać, byle tylko nie przeżywać takich męczarni. Białe światło na końcu tunelu jest coraz bliżej, a czujniki podłączone do Mii zaczynają emitować sygnał dźwiękowy. Dziewczyna widzi, jak lekarze zabierają ją na salę operacyjną, próbując za wszelką cenę uratować jej życie.
Mia żegna się z Adamem, zdając sobie sprawę, że podjęła już decyzję. Dziewczyna przypomina sobie, jak spędzili razem Sylwestra, czując, że naprawdę się lubią. Adam nie jest jednak gotowy na rozstanie z Mią i jest zły, że będą musieli się rozstać. Po powrocie do domu dziewczyna płacze i opowiada Kat o wszystkim. Dowiedziawszy się, że między nimi wszystko skończone, jej matka pociesza Mię i mówi jej, że każdy związek jest niezwykle trudny. Kat obiecuje, że cokolwiek wybierze jej córka, college czy Adam, ona zawsze będzie po jej stronie. Będąc na oddziale, Mia widzi, że odwiedził ją dziadek. Mężczyzna mówi jej, że Danny opuścił grupę muzyczną z jej powodu. Słysząc, jak ona gra, muzyk zrozumiał, że musi się dla niej poświęcić, pomóc jej odkryć talent. Dziadek mówi, że kiedy wszyscy odchodzą, bardzo trudno jest walczyć, ale on prosi ją, by się nie poddawała, ale jeśli Mia będzie chciała odejść, on ją zrozumie. Prawie wszyscy, których znają, przychodzą do szpitala, by odwiedzić dziewczynę i być może się z nią pożegnać. Kim prosi przyjaciółkę, by została, mówiąc, że wciąż ma rodzinę. Dziewczyna pokazuje zdjęcie, a Mia przypomina sobie pewną jesienną kolację, podczas której czuła się szczęśliwa, cieszyła się z rodziną, a nawet grała na wiolonczeli dla gości. Siedząc obok Adama, Mia zdała sobie sprawę, że wiolonczela nie jest tylko instrumentem solowym, ale częścią czegoś większego i piękniejszego. To właśnie tam dziewczyna zakosztowała szczęścia. Następnego dnia Adam włącza muzykę dla Mii i prosi ją, by została. On informuje, że dziewczyna została przyjęta do prestiżowego koledżu. Adam jest gotowy przeprowadzić się z dziewczyną do Nowego Jorku i mówi, że ona jest jego domem. Chłopak gra wzruszającą piosenkę dla dziewczyny i pomimo bólu, przez który ona przeszła, ona nadal podejmuje decyzję. W jej oczach pojawia się światło i ona widzi przed sobą twarz Adama. To już koniec filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Polubcie ten film. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych filmach.